Cześć, tu Ewa z Pro-Wellness. Jest dzisiaj z nami Przemek Saleta, z którym porozmawiamy o zdrowiu, sporcie oraz o roli fotela masującego, który niedawno zagościł w jego życiu. Cześć, Przemek.
Dzień dobry, cześć.
Jest nam bardzo miło Cię dzisiaj u nas gościć. Powiedz proszę na początku, co tam u Ciebie słychać? Czy dalej jesteś aktywny sportowo, czy już może troszkę przeszedłeś na emeryturę sportową? Jak to wygląda u Ciebie?
Przeszedłem na emeryturę sportową w tym sensie, że nie żyję ze sportu i zawodowo nie uprawiam sportu, ale sport będzie obecny w moim życiu do końca mojego życia i nie wyobrażam sobie inaczej, więc ja właściwie dużo trenuję. Jeśli mam czas, to 6 razy w tygodniu, czasem nawet 2 razy dziennie i po prostu nie czułbym się dobrze psychicznie, gdybym nie był w dobrej formie fizycznej.
No rozumiem. Sport zawsze był dla Ciebie, podejrzewam, priorytetem, także fajnie, że dalej to kontynuujesz i słyszałam, że podejmujesz różne działania typu jakieś obozy, treningi, także fajnie, fajnie za to Cię podziwiam. A powiedz mi, czy również zdrowie i dobre samopoczucie jest dla Ciebie równie istotne, co sam sport? Wiadomo, to się łączy, ale często widzę, że sportowcy nie do końca tak dbają o swoje zdrowie, no bo jak wiadomo, niby sport to zdrowie, aczkolwiek ten zawodowy niekoniecznie zawsze, zgadza się?
No właśnie, sport to zdrowie, ale no pod warunkiem, że robisz to bez ciśnienia dla siebie, natomiast sport zawodowy to jest właściwie cały czas balansowanie na granicy możliwości organizmu i w związku z tym czasem tą granicę przekraczasz. Dodatkowo w czasie kariery zawodowej zdarzają się różne drobne kontuzje, na które tak naprawdę nie masz czasu zwracać się uwagi i nie możesz sobie pozwolić na zrobienie przerwy i oczywiście po zakończeniu kariery sportowej te wszystkie historie wychodzą. Ja doceniam zdrowie bardzo, szczególnie ostatnio, bo rzeczywiście 2 lata temu miałem duże przejścia i problemy ze zdrowiem, takich komplikacji pokowidowych, ale łącznie z udarem, wcześniej miałem jeszcze operację kręgosłupa, to wszystko się ponakładało i sport, tak szczerze powiedziawszy, sport, zacięcie do uprawiania sportu i fakt, że sport jest moją pasją, pomogło mi wrócić do formy i do tego, że znowu czuję się, że żyję pełnią życia.
Czyli w zasadzie sport połączył Ci się ze zdrowiem w pewien sposób, tak? Tak.
Znaczy, no, to jest to właściwie ten sport i zdrowie U mnie to jest pewnego rodzaju symbioza, no nie ma jednego bez drugiego.
Jeśli dobrze się do tego podejdzie, prawda, to trzeba mieć tę świadomość.
Znaczy, no prawda jest taka, że tak jak powiedziałem, no ten organizm przez no, 30 lat zawodowego uprawiania sportu jest nadwyrężony i w związku z tym, jeśli mi się zdarzy czasem, że przez parę dni nie trenuję, to ja już czuję zupełnie inne napięcie mięśniowe, zaczynają mnie boleć różne rzeczy i tak dalej.
Rozumiem. A w takim razie jak podchodzisz do regeneracji? Czy masz jakieś swoje sposoby? Bo myślę, że tutaj też to zdrowie i regeneracja, myślę, że w tym kierunku musimy pójść, nie? Jeśli o tym rozmawiamy.
No, myślę, że no, często się mówi, że regeneracja jest równie ważna jak trening, a po 40 myślę, że jest ważniejsza, dlatego że jednak zdolności regeneracyjne organizmu maleją wraz z wiekiem i mi jest łatwiej o tyle, że mam ze sobą bardzo dużo doświadczenia, w związku z tym wiem, kiedy odpuścić, żeby nie zrobić sobie krzywdy, żeby nie przetrenować się. Nie ma u mnie czegoś takiego, że wpisałem sobie w kajecik zrobienie treningów i źle się czuję, czuję się przemęczony, to i tak zrobię. Wiem, że lepiej jest odpuścić, bo może to sprawić, jeśli nie odpuszczę, to mogę zrobić sobie kontuzję, która sprawi, że nie będę mógł trenować bardzo, bardzo długo. Więc odpowiednia ilość odpoczynku, no i też masaże, zdrowe odżywianie to już jest standard.
Pewnie też zajęło ci chwilkę, zanim doszedłeś i sam sobie wypracowałeś taki właśnie schemat postępowania, właśnie tego wyczucia, kiedy, tak jak wspomniałeś, jest już ta bariera, że warto na przykład odpuścić, prawda? To myślę, że to wymaga czasu, tak?
No to są lata doświadczeń. No zresztą podobnie jest z odżywianiem. Ja też podparłem się, na przykład jeśli chodzi o odżywianie, parę lat temu podparłem się takimi badaniami DNA, które mi powiedziały, na czym mój organizm najlepiej funkcjonuje. I tak szczerze mówiąc, to właściwie utwierdziły mi w tych doświadczeniach, które miałem, dlatego że to się pokryło z moimi przemyśleniami po latach kariery. I no w tej chwili znalazłem jakiś taki balans, nigdy nie liczyłem kalorii, ale znalazłem taki balans, co jeść, kiedy jeść i przede wszystkim ile jeść, żeby trzymać wagę, albo gubić wagę, albo zyskać wagę, to no jestem w stanie to w pełni kontrolować.
Mhm.
Rozumiem. A powiedz mi, od miesiąca jesteś mniej więcej miesiąca użytkownikiem fotela masującego. Powiedz, jakie było twoje pierwsze wrażenie z korzystania z takiego urządzenia i jak ono się zmieniało na przestrzeni kolejnych masaży?
Ja wcześniej korzystałem z takiego fotela, aczkolwiek jak od przypadku do przypadku. No, teraz mam możliwość korzystania z tego regularnie i właściwie korzystam codziennie. I tak jeśli jestem w domu, no to naprawdę pomaga mi się ten fotel zrelaksować wieczorem. Wrzucam sobie 3 programy, także w sumie tam 45 minut. Słucham muzyki albo oglądam film i w ten sposób się relaksuję. I pierwsze wrażenie było takie, no ten masaż był dosyć bolesny, no bo nie byłem przyzwyczajony. Potem, aczkolwiek ja od razu zaznaczę, że ja lubię mocne masaże, nie lubię takiego głaskania. Potem już no, był to ból, ale taki ból przyjemny.
<laughs> Rozumiem. A jakie były twoje oczekiwania? Czy właśnie fotel był tym, czego się spodziewałeś? Wspomniałeś, że korzystałeś wcześniej z podobnych urządzeń, ale czy te oczekiwania, które gdzieś tam sobie wypracowałeś na podstawie właśnie tych wcześniejszych doświadczeń, pokryły się z rzeczywistością?
Znaczy tak szczerze mówiąc, ja nie miałem jakichś specjalnych oczekiwań, bo też nie miałem jakby tak wielu doświadczeń, żeby mieć te oczekiwania skonkretyzowane.
Mhm. Mhm.
Więc po prostu czuję, że masaż mnie relaksuje, rozluźnia mi przede wszystkim plecy, kark. No jest przyjemny.
Okej, a jak korzystasz z fotela? Wiem, już wspomniałeś troszkę, że wieczorem 45 minut zazwyczaj, tak, ale masz jakieś swoje ulubione programy, czy raczej jest to loteria na pilocie, czy jak do tego podchodzisz?
Nie, mam swoje ulubione programy. Programy zaczynam od masaż chyba to jest pleców. Później jest chyba regeneracja i na końcu relaks.
Mhm, ta regeneracja jest chyba taki mocniejszy, nie? Tak, jeśli dobrze pamiętam.
A właściwie to zlewa mi się wszystko w całość.
Tak, no, już jest odpływasz, jest relaks, <laughs> także okej, rozumiem. A jakie są twoje odczucia, takie pierwsze odczucia zaraz po zejściu z fotela?
Lekkość chyba.
Mhm.
To jest no też ja dużo podróżuję, jeżdżę samochodem, no i to też nie jest jakby najzdrowsze dla pleców, no tym bardziej, że parę lat temu miałem operację kręgosłupa i to na pewno i
Mhm.
Zwykle czuję jakiś ból lędźwi, natomiast no, to mi pomaga się zregenerować.
Rozumiem. A jeśli chodzi o takie długofalowe efekty, bo teraz mówimy o takim pierwszym wrażeniu, czy zauważyłeś jakąś poprawę właśnie w bólu pleców, czy w rozluźnieniu mięśni, zarówno z perspektywy sportowca, jak i po prostu człowieka, który wiadomo, jak każdy jest czasem zestresowany, zmęczony, jak to oceniasz?
Jakiego bólu? Nie boli mnie.
Nie ma bólu.
No właśnie, nie ma bólu, aczkolwiek ostatnich parę dni jestem cały czas w trasie i marzę już o tym, żeby wrócić do domu i się porządnie wymasować.
<laughs> Właśnie, właśnie. I to jest najlepsza odpowiedź. <laughs> Okej, czyli jak dzisiaj przyjedziesz do domu, to pierwsze co, kierunek fotel.
No, najpierw będę musiał ogarnąć psy i tak dalej, i tak dalej. Jak będę miał już święty spokój i spokojną głowę, to wtedy siądę na fotel.
To będzie czas na relaks. A z perspektywy tego, o czym rozmawialiśmy wcześniej, ta regeneracja, ten sposób na taki potreningowy odpoczynek, czy to jest dobry kierunek, żeby odpocząć właśnie w ten sposób na fotelu?
Nie wiem, tak szczerze mówiąc, nie wiem, dlatego że tam jest ileś programów, ale tak szczerze powiedziawszy, no, ja korzystam z tych trzech i trzymam się tych trzech. Natomiast być może się mylę, ale jestem tak nauczony z dawnych czasów, że no, masaż troszeczkę jednak zakłóca koordynację i przed treningiem ten średnie, przynajmniej bokserskim, średnio jest wskazanym, bo rozluźnia, tak jak mówię, i zakłóca koordynację. Więc dla mnie to jest czyste takie doświadczenie regeneracyjne i w ten sposób to
Czyli mówisz, że przed nie za bardzo, ale po w porządku, jak najbardziej w porządku.
jak najbardziej tak.
Czyli regeneracja taka potreningowa jest to dla ciebie fajne rozwiązanie, tak?
Zgadza się.
Super. A powiedz, komu poleciłbyś fotel? Co byś powiedział takim osobom, które się jeszcze zastanawiają, po co mi takie urządzenie, czy to w ogóle masuje, co to takiego jest?
To znaczy, ja właściwie każdemu bym polecił, żeby przynajmniej spróbować i to spróbować no przynajmniej 2-3 razy różnych programów, poświęcić na to chwilę czasu i wtedy podjąć decyzję, ale osobiście myślę, że każdy znajdzie zastosowanie do tego fotela, dlatego że no nie każdy trenuje, ale w dzisiejszych czasach każdy jest zestresowany. Ten stres jest wszechobecny bez względu na to, czy dotyczy pracy, czy dzieci, czy czegokolwiek.
Zgadza się.
Więc warto spróbować różnych sposobów. A dodatkowo jeszcze z kolei też wiadomo, że stres jest przyczyną naprawdę bardzo wielu poważnych chorób.
Wszystko się później łączy. Dobrze, zakładając, że słuchają nas miłośnicy zdrowia i dobrego samopoczucia, sportu, powiedz, jaką postawę względem sportu, no i także życia chciałbyś przekazać naszym słuchaczom?
Że trzeba o siebie dbać, naprawdę trzeba o siebie dbać i warto uprawiać sport, bo pomijając już jakby lepszą kondycję fizyczną, to sport jest również sposobem na to, żeby zrelaksować głowę, właśnie odstresować się od różnego rodzaju ciśnień. A poza tym sport bardzo dużo uczy. Oczywiście uczy systematyczności, cierpliwości, daje kontrolę nad własnym ciałem, a poza tym uczy też takiej twardości w życiu, bo człowiek, który zaczyna uprawiać jakiś sport, zdaje sobie sprawę z tego, że nie wykona danego ćwiczenia, czy danej techniki, czy danego ruchu dobrze za pierwszym razem i próbuje kolejny raz i kolejny, a czasem w życiu ludzie próbują raz i rezygnują, więc nie warto się poddawać, nie można się poddawać i sport tego uczy.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo. Na koniec powiedz proszę, czy jesteś zadowolony z fotela i ze współpracy z Pro-Wellness?
Nie, no bardzo jestem zadowolony i zrelaksowany.
To najważniejsze. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.